Dzień dobry. Także jestem po live'ie, który skończył się już dobrą godzinkę temu, aczkolwiek musiałem jeszcze dokończyć parę spraw związanych ze stroną. Cały dzień dzisiaj w ogóle pracowałem nad mailingiem i nad dokończeniem strony. Dużo czasu pochłonęła mnie konfiguracja wszystkiego związanego z MailerLite'em. Aczkolwiek co jest ważne, to że konfigurację mam już za sobą, poza jednym małym szkopułem, którym jest autoryzacja domeny. Nie przechodzi mi tam jedna rzecz. Myślałem, że przejdzie mi to po dwudziestu czterech godzinach, aczkolwiek będę musiał pisać do supportu i ustalać to z supportem. Mam nadzieję, że naprawią mi to dosyć szybko, bo jest to dosyć, dosyć ważna kwestia, jeżeli chodzi o wysyłkę maili, ponieważ bez tej autoryzacji domeny po wysłaniu maila ten mail może trafić tobie do spamu. Po prostu nie do głównej, ale do spamu. I dlatego ważna jest konfiguracja, mm, konfiguracja? Autoryzacja na y, stronie MailerLite'a. Bardzo dużo osób o tym nie wie albo zapomina, dlatego potem dziwią się, że taki duży procent ląduje w spamie. Poza tym skonfigurowałem też Stripe'a z MailerLite'em. Zrobiłem to też z WordPressem, aczkolwiek nie będzie mi to potrzebne na WordPressie, ponieważ poszedłem troszkę na skróty i zamiast robić płatności na WordPressie, zrobię po-, y, płatności, koszyk cały jest zrobiony na MailerLite. To znaczy mam stronę główną na WordPressie, z WordPressa przez, poprzez przycisk przechodzisz do strony na MailerLite, gdzie wybierasz pakiet, plan, który chcesz, czy miesięczny, czy roczny, czy może darmowy. Jeżeli darmowy, no to po prostu się zapisujesz, a jeżeli wybierzesz miesięczną bądź roczną płatność, wybierając roczną oczywiście dostajesz dwa miesiące w gratisie, bo płacisz jakby za dziesięć miesięcy, a nie za dwanaście. I po wybraniu płatności przechodzisz do zakładki Stripe'a, jakby do takiej nakładki płatności. Poda-, podajesz tam swoje dane, wiadomo, i po udanej płatności Automatycznie zostajesz dodany do grupy premium. Yy, Dodałem też dzisiaj drugiego maila. Jest to mail z pomysłem biznesowym, także dwa maile mamy już skonfigurowane. Jeżeli będą przychodzić pierwsi klienci, to będą otrzymywać automatycznie tego maila. Jedynie co, to muszę dodać jeszcze właśnie tą automatyzację, aby po zapisaniu się na skrzynkę pocztową przychodził Tobie mail. Poprawiłem też stronę główną, to znaczy zmieniłem tam zdjęcia, aby wyglądało to już tak, jak powinno finalnie wyglądać. Mam tam trzy różne zdjęcia. Jedno zdjęcie na stronie głównej pokazuje pierwszego screena yy, z maila głównego, czyli tam, gdzie są pomysły, tfu, nie pomysły biznesowe, tylko tipy, wskazówki biznesowe i marketingowe. Potem jest drugi screen, na którym widać fragment wiadomości e-mail, a dokładniej jest tam jeden z dwóch sposobów wskazówek yy, zawartych w mailu. Pod spodem jest kolejny screen yy, już z tego drugiego maila z pomysłem biznesowym. Oraz dodałem działające już przyciski. Nie są tak, że klikasz i nic nie robisz. Działają tak, jak już powinny działać. I dodałem też tabelki cenowe. Są trzy tabelki. Jedna tabelka, wiadomo, jest darmowa, druga tabelka jest z ceną miesięczną, trzecia tabelka jest z ceną roczną. I w tych tabelkach widać też, co zyskujesz, wybierając akurat ten pakiet i co tracisz, jeżeli wybierzesz też ten jeden pakiet. Przykładowo, jeżeli wybierzesz pakiet darmowy, to są tam wypisane benefity, aczkolwiek są też punkty, których nie dostaniesz i są one po prostu przekreślone. Powiedzmy, nie dostajesz pełnego maila z pomysłem biznesowym albo dwa miesiące ekstra nie są zawarte. Tak samo jeżeli wybierzesz mm, pakiet z płatnością miesięczną, to nie otrzymasz dwóch miesięcy gratis, bo wiadomo, co miesiąc będziesz płacił tyle samo. A jeżeli wybierzesz pakiet z płatnością roczną, to otrzymasz wtedy dwa miesiące ekstra w bonusie. Tak się prezentuje strona. Już wszystko jest tak, jak powinno być. Tutaj przycisk też działa, przenosi pięknie do tabelki. I tu, tak jak mówiłem, są przekreślone rzeczy, których nie otrzymujesz. Tu wiadomo też wszystko, co jest w darmowym planie, plus to, to, to i to.
I na koniec pięć procent z przychodów jest przeznaczanych na cele charytatywne. I dlaczego zawarłem w ogóle taką informację, że pięć procent z przychodów jest przeznaczanych na cele charytatywne, takie jak hospicja bądź inne organizacje, które zajmują się pomocą dla dzieci i ogólnie osób potrzebujących. Jest to, nie ukrywam, zabieg marketingowy, aczkolwiek ważniejsze jest to, że teraz idzie zima i jest to z prognoz bardzo ostra zima. Dzieci, hospicja będą potrzebowały po prostu funduszy. I rozkręcając taki newsletter i będę mógł przekazywać po prostu pewien procent na właśnie pomoc osobom potrzebującym. Poza tym wczoraj mówiłem, że prawdopodobnie dzisiaj będę startował z marketingiem. Niestety marketingu nie było, a to z tego względu, że cały dzień spędziłem nad konfiguracją i dopięciem wszystkiego, aby działało. Mam nadzieję, że jutro już ten marketing będzie, aczkolwiek nie ukrywam, zostało mi jeszcze parę rzeczy do zrobienia i okaże się jutro, co i jak zrobimy. Dodatkowo e, dzisiaj albo jutro napiszę sprawozdanie, e, co zrobiłem przez, przez ostatni tydzień, a dokładnie co zrobiłem od niedzieli, bo w niedzielę ruszyłem dopiero z newsletterem i napiszę też, jakie były moje problemy, jakie rozwiązałem, jakie aktualnie miałem wydatki, a aktualny wydatek to dziewięć dolarów, około dziewięć dolarów za domenę i około trzech dolarów za spalenie i wymianę N F T. Nie wiem, jaka to była dokładnie kwota, muszę zobaczyć na portfelu MetaMask, aczkolwiek też zawrę to w podsumowaniu. Także to by było tyle na dzisiaj. Znowu był vlog z pokoju, ale jest to spowodowane tym, że bardzo dużo czasu spędzam nad mailem, aby wszystko dobrze dopiąć i jak najszybciej ruszyć ze sprzedażą. Przez to, że miałem obsówkę kilka dni, a to dlatego, że działałem, działałem nad innym biznesem, a dokładniej było to budowanie grup membership. Pomysł porzucony, teraz skupiam się tylko nad budowaniem newslettera. Mam nadzieję, że jutro będę miał troszkę czasu i wyjdziemy sobie na świeże powietrze i porozmawiamy, a na dzisiaj to byłoby tyle i do jutra.